Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na czwartkową, dosyć późną aktualizację. No czasem tak bywa, że się nie wyrobię w ciągu dnia i dopiero teraz <clears throat> mam chwilę, żeby coś dla Was nagrać. No więc jesteśmy dobę, dobę po nowiu, ponad. To był dosyć mocny nów, dlatego też sporo wrzucałam wczoraj na relacje, Instagram i tak dalej. <clears throat> No Instagram i Facebook nadal wciąż. Więc wrzucałam to między innymi po to, żebyście po prostu wiedzieli, jak obsłużyć ten czas i o czym on jest. Dużo cyklów się skończyło, więc za każdym razem, tak jak Wam mówiłam na ostatniej aktualizacji, za każdym razem, przy każdym cyklu zakończeniu mamy event, czyli trochę te eventy mogły być niezbyt, nie dla wszystkich takie optymalne, czy może się pokończyły, tak jak Wam mówiłam na ostatniej aktualizacji w sobotę, że w tym tygodniu może dojść dużo informacji, których do tej pory, do tej pory gdzieś y, potrzebowaliśmy do jakiegoś kompletu danych, żeby się coś wyjaśniło. No więc y, czasami mogło być tak w tym tygodniu, że do Was przyszły dane, które y, okazało się, że na przykład z daną sytuacją nic się nie da zrobić, albo że właśnie sytuacja jest jaka jest, nie chce być inna. Sytuacja zawsze ma rację, tak? W każdym razie y, <clears throat> one po prostu gdzieś, niektóre tematy się w waszym życiu mogły po prostu stać się takie, jakie są, czyli zakończyć się i tyle. I akurat może niekoniecznie zawsze było to tak, jakby byście chcieli, może niekoniecznie zawsze to skończyło się na jakimś super optymalnym rozwiązaniu, które na przykład widzicie inne rozwiązanie lepsze, ale tego innego rozwiązania po prostu nie ma, ono jest niemożliwe do realizacji. I niestety rozwiązanie jedyne, jakie jest, jest najmniej optymalne, pomimo tego, że macie jeszcze pięć innych dużo lepszych rozwiązań. Na to uwaga, no niestety trochę tak jest, ja wczoraj Wam mówiłam, znaczy pisałam na tych relacjach, że jest to efekt tego, tych nieciągłości i trzeba to potraktować tak na tej zasadzie, że jest jak jest, inaczej nie chce być, musi tak być, jak jest. Po prostu przyjmij to jako nauczkę, czyli naukę, tak, żeby w przyszłości tego nie było, więc zauważ to, co się teraz dzieje w twoim życiu. Zobacz, o czym jest ta historia, o czym jest ta sytuacja, która jest w tej chwili. Księżyc lubi dramaturgię, on lubi podkręcać, on y, lubi oświetlać światłem odbitym, a w tym wypadku to w ogóle nie jest oświetlenie, bo to jest nów, więc tego w ogóle, w ogóle jest ciemno. Więc jesteśmy w ciemności i te niektóre procesy mogły tak właśnie wyglądać, takie troszeczkę takie akuku z ciemności.
Nie był to łatwy proces, ale już jesteśmy po drugiej stronie i już będzie teraz lepiej. Słuchajcie, a propos nowiu i, i zmian, ja po drodze doszłam do wniosku, że w sumie bardzo dużo pracuję. I w związku z tym już trochę tych materiałów na mojej, na mojej stronie do kupienia jest. Nie wiem, czy wiecie, ale możecie kupić stare warsztaty, jakieś tam stare, no ale jare. Warsztaty, które były, webinary, które były, po prostu możecie sobie kupić i teraz będzie tylko w lipcu taka dosyć y, intensywna promocja. Zobaczymy, jak to, jak to się Wam spodoba, że możecie kupić więcej. Nie lubię takich akcji, pierwszy raz w życiu robię taką akcję, ale z drugiej strony stwierdziłam, że muszę jakoś pobudzić ten algorytm y, chęci kupowania, czy może chęci, może nie, że kupowania, bo tu nie chodzi o kupowanie, tylko chęci poznawania starszych treści, czyli w ramach tego uspójnienia przyszłości z przeszłością. Zachęcam Was również w ten sposób, oczywiście jak to ja, niezdarny marketing, do, do po prostu zajrzenia na, na sklep na mojej stronie. Dobra, co się teraz dzieje? <clears throat> Nacisk w tej chwili z przestrzeni i on z nami zostanie przez jakiś czas, na pewno przez lipiec. No lipiec też się zapowiada dość trudno, wiecie, czasami mnie pytacie, nawet nie czasami, tylko stosunkowo często dostaję pytania: Monika, kiedy to się w końcu skończy, kiedy będzie normalnie? No więc ja <clears throat> na to pytanie mogłabym odpowiedzieć drugim pytaniem, co to znaczy normalnie, tak? Co oznacza, że jak gdyby do czego to zmierza, tak, ta norma? To nie będzie już tak, jak było. Tutaj już przestańmy w ogóle jakby w to, w to, słuchajcie, wchodzić. Teraz jesteśmy w trakcie takich nieodwracalnych zmian. Więc ja to rozumiem, że chcielibyśmy wrócić do czegoś, do spokojniejszego trybu życia, ale po prostu teraz już nie będzie tego spokojniejszego trybu życia, dlatego zachęcam do celebracji tu i teraz. Nawet jakby wiecie, nie wychodźmy z założenia, że dobra, tu i teraz jest okej, więc może być gorzej. Nie, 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 nie o to chodzi. Tylko chodzi o taki stan jakby akceptowania tego stanu, który jest w tej chwili, bo tu jest wszystko, bardzo dużo jest o akceptacji. Pamiętajcie, że istota, czy człowiek, czy ty jesteś czasem. I dlatego ten czas jest taki ważny. O tym czasie już mówiłam tydzień temu w sobotę. Generalnie o tym czas tutaj się cała, najważniejszy jest ten czas. I właśnie, żebyśmy tego czasu nie tracili na, na powtarzanie przeszłości, dlatego skupmy się na tworzeniu przyszłości. I teraz mega istotna sprawa, co teraz, na co warto zwrócić uwagę w nadchodzącym okresie. Na zrównoważenie siebie z przestrzenią i w ogóle na zrównoważony kontakt z przestrzenią. Ponieważ do tej pory jesteśmy nadal dosyć reaktywni.
Ta reaktywność polega na takim reagowaniu z, bardzo często <clears throat> z wysokich wartości, które i tak nie są wcale w nas weryfikowane, na jakąś tam sytuację zewnętrzną. Czyli jesteśmy sędziami. Sędziujemy nad takimi sytuacjami, które mogą nas w ogóle nie dotyczyć, nie być na o nas, nas w tym sytuacjach nie ma, ale my je sędziujemy i oceniamy i wtedy to nam daje swego rodzaju taką satysfakcję, jeżeli ocenę wydamy negatywną. Więc nie bądźmy święci niż, niż, niż jakieś tam, niż święci. Więc tutaj też wymaga, żeby osiągnąć poziom zrównoważenia z przestrzenią, ja zaraz więcej powiem o tym poziomie zrównoważenia, tutaj należałoby zwrócić uwagę dużo większą na swoją własną, osobistą hipokryzję prywatną. Czyli zanim się rzuci tym kamieniem przysłowiowym w kogoś, to zwróć uwagę, ile w ilu miejscach ty masz coś. Więc poszerzamy zdecydowanie tą perspektywę samego siebie i widzenia siebie z wielu perspektyw i widzenia siebie właśnie w konsekwencji tej jakby, czy może w kontekście do takiego oceniania bezwzględnego, ponieważ to ocenianie, ono jest często oczywiście, ono z reguły odbywa się w formie oceniania negatywnego, co z kolei wprowadza bardzo ciekawy proces na przestrzeni, którego chciałabym, żebyśmy troszeczkę uniknęli, bo to, to jest cały czas ten automat, budowanie stada, tylko że na niższym poziomie w związku z tym, czyli już nie równajmy do dołu, czyli nie szukajmy sojuszników w miejscu, gdzie jest konflikt, tylko szukajmy sojuszników w miejscu, gdzie można budować. I to jest właśnie proces zrównoważenia, znaczy to jest proces prowadzący do zrównoważenia przestrzeni między nami. Czyli mało tego, że jesteśmy reaktywni, czyli bierzemy to, co przestrzeń nam daje, to teraz jeszcze na dodatek należałoby dać przestrzeni to z własnej inicjatywy, co my chcemy i to będzie równoważyć. Czyli spotkajmy się z tą przestrzenią zewnętrzną, czyli na przykład naszym życiem zewnętrznym, czy w ogóle życiem zewnętrznym, na tej, na tej, w tej rzeczywistości, w której byśmy chcieli się znaleźć. Czyli sami musimy się wprowadzić w tą rzeczywistość, w której chcielibyśmy się znaleźć. Teraz ja Wam coś powiem i z, z, sobie weźcie to tak, że tak powiem, ze sobą i zastanówcie się trochę głębiej nad tym, jak się czujecie, kiedy to, kiedy znajdziecie się w tej przestrzeni. Jakby, jeżeli ja coś Wam powiem, teraz Wam to powiem. <laughs> Gratulacje, udało się, jest pokój na ziemi i jesteś, jesteś bezpieczna, bezpieczny. Jak ty się z tym czujesz? Gratulacje, udało się, tak? Jest, jest pokój. Jak ty się z tym czujesz?
Zostań w tym, w tym stanie chwilę, bo chodzi o to, że ten stan, który jest wywołany tą, tym, tą, tą, tym, tym hasłem, on jest oczywiście jak najbardziej osiągalny. No więc chodzi generalnie o to, że przestrzeń w tej chwili ma wszystkie możliwe warianty otwarte i to jest kwestia tylko naszej decyzji, codziennej decyzji, na której wibracji my wybieramy jestestwo. Czy my chcemy być na tej wibracji konfliktowej, takiej szarpanina, stawianie granic, yy, takie, takie mocne rzeczy, czy my chcemy wejść na tą taką, jakby podejmując codziennie decyzję o wyższym, o wyższym fraktalu, automatycznie przenosi nas na ten wyższy fraktal. I teraz wy mi powiecie, no ale ja tak robię i to nie działa, nadal jestem w dupie. Za przeproszeniem, Jezu, to jest kanał. Słuchajcie, więc nie, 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 to chodzi o to, no i tak jak wiem, że mam nadzieję, że mnie dzieci nie oglądają. W każdym razie chodzi o to, że nie będziesz w tym miejscu, o którym tak pięknie powiedziałam przed chwilą, tylko będziesz, będziesz stosunkowo coraz wyżej. To nie będzie tak od razu, że podejmiesz dwie, trzy jakieś takie z, wyższej, z wyższego fraktala decyzje i ty już od razu jesteś w super przestrzeni, tylko masz się przekonfigurować samodzielnie. To jest super istotne, że to jest samodzielne przekonfigurowanie się na fraktal wyżej. Dlatego, że ta ścieżka ewolucyjna, w której cały czas jesteśmy od kilku miesięcy, to jest ścieżka, która jest oparta o samodzielności i o suwerenność, o suwerenności wewnętrznej i autonomii wewnętrznej. I im więcej nami chcą zarządzać z zewnątrz i najgorsze jest to, jak się poddajemy tej zewnętrzności, a tutaj bardzo dużo jest tych tematów, które się pojawiają, a jakieś konflikty, kolejne zbrojne, a może nawet i <clears throat> powrót najsłynniejszych chorób świata, różne wersje rzeczywistości są tutaj wgrywane, ponieważ system, znaczy system, jakby ta stary fraktal wchodzi, zaczyna w próbę bohatera, więc on się broni. Pamiętajmy o tym, jak my przechodzimy próbę bohatera. Ile my mamy niechęci do wykonania tego, ile potrafimy znaleźć argumentów, żeby czegoś nie zrobić. Jeżeli na przykład ile argumentów znajdujesz sama czy sam w sobie, żeby nie zmienić pracy, żeby nie iść na rozmowę, tak? Nie, to za daleko, a tam bez sensu, a w ogóle tam po co mi to, w sumie w tej mojej pracy jest dobrze, ponieważ jest to wymuszenie od siebie dużo wyższej wartości. To jest wymuszenie tego wyższego fraktala. Przez to to jest właśnie ten taki niepokój, ta niechęć do tych, do tego wejścia w tą, w jakieś takie stresujące sytuacje, która nas sprawdza, nas testuje, my to czujemy, że nas to testuje, to powoduje, że no gdzieś tam wycofujemy się, nie chcemy w tym być, gdzieś rezygnujemy z tego, wymyślamy. I teraz właśnie się to dzieje na przestrzeni, już jest wszystko wymyślone. Włącznie <clears throat> z inwazją obcych, z trzecią wojną światową, z powodziami, z kataklizmami. Wszystko, co tylko repertuar nasz mieści, zostało odpalone, powiedziane, wystraszone yy, zaprorokowane, wyprognozowane i teraz wszyscy tak siedzą. I teraz tak, jeżeli my będziemy siedzieć tym, na tym samym poziomie, to to rzeczywiście wzmacniamy ten potencjał. Jeżeli będziemy wybierali wyższy fraktal, czyli staniemy się wyższym fraktalem, czyli na przykład zaczniemy być coraz mniejszymi hipokrytami i zaczniemy w siebie bardziej zaglądać i zacząć rzeczywiście świadomie używać wyższych jakości wewnętrznych, nie tylko mówić to, co tak jest, tylko szukać, skupić się na tym budowaniu do góry, to będzie powodowało, że my się będziemy tylko, że tu jest właśnie ta samodzielność potrzebna, nie? Czyli ta in, inicjacja, ta in, intencja, wyjście na zewnątrz, złapanie kontaktu, zrównoważenie z przestrzenią. <clears throat> My lubimy być reaktywni, bo to jest wygodne. Tylko że ten umysł reaktywny, znaczy ten stan reaktywności, bo ja nie mówię w tym momencie o kursupach reaktywnych czy aktywnych, tylko mówię w ogóle o takim stanie codzienności umysłu. Umysł będzie reagował, on nie chce nic, nie chce nic robić sam z siebie, bo to jest, wymaga już właśnie tej inicjatywy, wymaga to pomysłu, kierunku, celu i sensu. Dlatego ja o tym mówię, że to jest istotne, żeby to teraz w sobie jakoś u, u, cokolwiek złożyć i cokolwiek wprowadzać w tą przestrzeń. Dlatego właśnie to tu i teraz jest po to potrzebne, to narzędzie z tu i teraz jest potrzebne, bo ty tu i teraz masz już ten zasób. I teraz z tego zasobu trzeba wprowadzić to w przyszłość, samodzielnie, żeby zrównoważyć tą przestrzeń. Ta przestrzeń musi się z tobą spotkać, czyli dajesz i odbierasz. Czyli jesteś, <clears throat> nie tworzymy sytuacji, w której na przykład czujemy się sfrustrowani, bo tylko dajemy, czy egoistycznie tylko bierzemy. Tylko staramy się zrównoważyć tą przestrzeń, pomimo naszej niechęci. Tam są właśnie te nieciągłości, że na przykład nie chcę czegoś. Odciąga, od, odchodzimy od czegoś, co nas tylko drenuje z czegoś i staramy się równoważyć, czy, czy dać komuś coś, co jakby w zamian za to, co on nam dał. Żeby nie, nie tworzyć tego łańcucha karmy, bo ta właśnie im więcej robimy karmicznych ruchów, czyli a dobra tam, a dobra tam, jakoś to będzie, jakoś to będzie, im więcej popełniamy błędów, tym większy ten ogon karmiczny, co obciąża całą ścieżkę ewolucyjną, nową, <clears throat> znaczy starą, ale tą oryginalną, do której, do której teraz wracamy. I teraz im bardziej my jesteśmy w lęku, tym gorzej jest dla ewolucji przyszłości, czyli te potencjały tego wszystkiego, tych wojen, wulkanów, bla, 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 tego, jakby one są wtedy wzrastające, bo to w nas, w nas są te konflikty. Jeżeli w nas są, przepraszam, no jeśli w nas są te konflikty, no to wtedy te konflikty się oczywiście równoważą z nami, czyli istotne jest to, że to, co mamy w środku, będzie się równoważyło z przestrzenią zewnętrzną. A w związku z tym, przepraszam, jeszcze cały czas coś tu mam, a w związku z tym To, no to jeżeli to jest taka synchronizacja na konflikcie, na poczuciu hipokrytycznym byciu świętym, czyli ja widzę tylko w innych błędy, ale w sobie nie, na nieużywaniu wyższych wibracji, czyli na niepodejmowaniu prowokatera, byciu na tym wyższym takim podejmowaniu, na przykład nie powiem czegoś brzydkiego komuś, a postaram się to powiedzieć inaczej, a nie zrobię tego, co powinnam. Ja już o tym wam mówiłam, ale to jeszcze raz przypomnę, bo to będzie mocno w lipcu o tym, bo właśnie w lipcu jest zderzenie takich troszeczkę dwóch części i jeżeli my tam będziemy mieli dużo konfliktów i to się zrobi takie zzz, to mogą iskry faktycznie polecieć. Więc ja w tej chwili już bym chciała was uspokajać, żebyśmy się skupili tak najlepiej od jutra, żebyśmy pracowali nad tym wyższym podejmowaniu wyższym. Czyli na przykład coś się wydarzyło, odpuszczasz, ale też dobrze, to odpuść, to super, bo nie generujesz negatywu, ale z drugiej strony zadbaj o coś, czyli do przodu pomyśl, czyli coś stwórz do przodu, coś wykreuj do przodu tak, żeby, żeby to było zbalansowane. Z jednej strony odpuszczamy, nie generujemy negatywu, z drugiej strony nie chcę mówić negatywu, tylko frustracji, niskiej wibracji, że coś jest jakieś i czemu takie jest? Takie jest. Dlatego, że masz nieciągłości, które doprowadziły do tego, że takie jest. Że nie zrobiłaś, nie zrobiłeś czegoś wcześniej. Takie jest, bo tak zrobiło się, że tak, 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 tak jest efekt nieciągłości. Trochę ciągłości podziałało, trochę nieciągłości wyszło i dlatego efekt nie jest zadowalający. Szczególnie przy tym nowym mogliśmy to poczuć. I tyle. I nie ma co tutaj płakać nad rozlanym mlekiem. Teraz się skupmy na tym, żeby już więcej tego mleka nie rozlać, bo tu nawet nie chodzi o sprzątanie teraz tego mleka swoją ścieżką, ale tu chodzi też o ten wniosek, ok, czyli ja tą butelkę z tym mlekiem odsunę od krawędzi stołu albo w ogóle schowam do lodówki. Czyli jakby zapobiegam przyszłości temu, żeby się to mleko nie wylewało mi ciągle na tą podłogę. Więc, ale coś muszę zrobić, ja muszę wykonać ruch w wyższej wibracji, muszę wyciągnąć konkluzję, wniosek, doświadczenia pokazują, że muszę tę butelkę przesunąć od krawędzi, spowodować, żeby ta butelka miała jak najmniejsze potencjały na prze-, przewrócenie się i wylanie się tego mleka. I jeżeli będziemy stosować tę metodę, to będziemy coraz bardziej pracowali na tej wyższej wibracji. Pamiętaj o tym. Wszystko już jest dobrze, tak? W sensie zwycięstwo jest pokój. Jest okej. Udało się, gratulacje, jest pokój. Zobacz, jak się czujesz, jak to słyszysz. W zamian za to, że koniec, już jest po wszystkim, w ogóle zaraz wszyscy zginiemy. Zobacz, jaka jest różnica w tej informacji. Teraz właśnie się skup na tej informacji. Jest okej, jest dobrze, jest pokój na ziemi, ja jestem uspójniona, wszystko jest w porządku w tym miejscu. I teraz działaj tak, jakby to już było, w jakimś takim sensie, ale nie w takim sensie, ja wiem, znam te wszystkie teorie lustra, wahadła i tak dalej. Nie, to swoją drogą to działa, tylko mi chodzi, żebyśmy to wszystko przenieśli fraktal wyżej, czyli już nie na tym poziomie takim A jest, nie ma, a może. Ponieważ jeżeli się fiksujemy, czyli w lękach, ponieważ jeżeli odbijamy się ciągle od, od informacji tego typu, to w końcu ostatecznie dochodzimy do, umysł dochodzi do, jeżeli on jest zafiksowany, to on nie widzi drogi przed sobą, czy nie widzi drogi przed sobą, to go, to go napawa lękiem. A jeżeli jest lęk, to jest coraz niższy poziom. Ja dzisiaj też chcę wam powiedzieć o tym, jakie są objawy niskiego poziomu. Wśród ludzi między innymi. Ale jeszcze zanim do tego przejdę, <clears throat> przypomnę właśnie, chcę wam powiedzieć mocno o tym, o tym zrównoważeniu z przestrzenią, tylko ty się zrównoważ z przestrzenią, na której ty chcesz być, a nie równoważ z przestrzenią, w której ty nie chcesz być. I to jest to, ponieważ oddolne działanie na przestrzeń źle działa na umysł, czyli ty nie masz reagować. Oddolne to jest reagowanie, czyli tak jak stare dobre przysłowie, które ja nie wiem skąd znam, ale ono jest, nie jest to na pewno moja złota myśl, to od razu mówię, że lęk jest reakcją, a, a odwaga jest decyzją. I właśnie o to chodzi, czyli ty odważnie podejmujesz wyższej wibracji na przestrzeni, w której chcesz być. Jeżeli, ale tu nie chodzi o przestrzeń, która nie istnieje, tu chodzi o przestrzeń, która jest dostępna. Podejmuj decyzję na, do przestrzeni, z którą chcesz być zrównoważony, czyli dajesz i odbierasz, bierzesz, to ma być, to ma być cały czas torus. Więc nie tylko pobierasz informacje, reagujesz na to, co przestrzeń przynosi, tylko ty skutecznie i świadomie wchodzisz w relację z tą przestrzenią, w której chcesz być. A jeżeli reagujemy oddolnie, to wtedy umysł się zaczyna fiksować, ponieważ działamy tylko na jednym poziomie, na pierwszym, góra drugim. Kręcimy się generalnie po poziomie, czyli nie patrzymy do góry, czyli nie podążamy, tylko nie idziemy do przodu, czyli właśnie poprzez tu i teraz, tylko się cały czas tak kręcimy. To powoduje fiksację, to powoduje ciągle te same efekty, to powoduje brak efektów, to powoduje stoimy i się kręcimy i nas nie ma, tak? Umysł jest zafiksowany. Jeżeli on jest zafiksowany, bo on nie widzi drogi wyjścia, nie widzi rozwiązania, tylko same problemy, to wtedy on zaczyna robić sobie lęk, a lęk przekłada się przestrzeni na chaos, bo przestrzeń czeka, co się będzie działo, bo przestrzeń czeka na nas. Ona nas w tej chwili zaprasza do dialogu, a nie do monologu z jej strony. Ona nas zaprasza do dialogu, tak samo jak przyroda. Wszystko nas zaprasza do dialogu, wymiana informacji. Na razie nie ma tej wymiany. Ja wam mówiłam, że była, chyba w zeszłym tygodniu jakoś tak na którejś z aktualizacji powiedziałam wam o tym, że komunikacja dopiero kiedy jest na podobnym poziomie zaczyna być uspójniona. Jeżeli jest, różne są te poziomy między istotami, między jakimiś częściami rzeczywistości, to nie ma tej komunikacji, no bo jak? No jeżeli sąsiad na dole stoi, to ja muszę do niego krzyczeć, bo mnie nie usłyszy. Jeżeli stałby obok mnie, to wtedy by mnie usłyszał. I właśnie to jest to. No więc yy, i teraz tak, yy, objawy niskiego poziomu. U nas samych w ogóle, wszędzie, może tak być. Jak wygląda, kiedy zaczynamy popadać w takie niższe myślenie?
Bo my wtedy spowalniamy. Jeżeli my siedzimy na poziomie, to nasza wibracja spowalnia. Czyli jakby nie, nie jesteśmy, czyli jeżeli nie widzimy rozwiązań, a my nie chcemy się pogodzić na rozwiązania, które są dostępne, bo nam się nie podobają, bo wiemy o istnieniu lepszych, co nie oznacza, że w tej chwili od razu tam przeskakujesz. I to jest najczęstsza nieciągłość, która powoduje ogromną frustrację i znowuż zapadnięcie, obniżenie wibracji i stoimy i się kręcimy i nie ma sensu. Więc teraz tak. Aha, jeszcze możecie zwrócić uwagę, że jeżeli jest właśnie chaos na przestrzeni, to ludzie, których uznajecie za nie za, na, jakby nie za wyższych, nie na najwyższych wibracjach, <clears throat> to są ludzie i oni wtedy się coraz lepiej czują. Wy się coraz gorzej czujecie, coraz bardziej zablokowani, zniechęceni, smutni i tak dalej, a nagle do nich energia wraca, życie i oni nagle mają pełno pomysłów, oni nagle są aktywni, ale spokojnie, ponieważ właśnie Wam przeczytam, bo mam to w notatkach sobie zrobiłam. Przede wszystkim to jest rzucanie słów na wiatr. W ogóle to są nieświadome słowa. To jest, to są, to, to jest taka czcza gadka, tak? Czyli puste słowa. Wielkie puste słowa. Brak abstrakcji, tylko liniowe myślenie. Czyli tu i teraz nie istnieje, bo jesteś w przyszłości, w przeszłości to jest taka liniówka. Oni cały czas siedzą w tym liniowym, oni mają rzeczywiście ten przepływ czasu, ale my jesteśmy czasem. Istota jest czasem, więc jesteś abstrakcją, bo możesz w tym czasie masz dostęp do wszystkich, do wszystkich treści po kolei. Plany bez realizacji, co powoduje kręcenie się w kółko, postrzeganie tylko prostych tematów, trudne, uwaga, nie istnieją. To nawet nie to, że oni się nie zgadzają z trudnymi tematami. Trudne tematy po prostu nie istnieją. Tego nie ma. Albo to jest wprost odrzucane, nie, tego nie ma, to jest, ja w to nie wierzę, albo po prostu to w ogóle do nich nie trafia. Więc y, trudne tematy, nie chodzi mi o trudne jakieś emocjonalne tematy, jakieś tłumaczenie. Tu chodzi o nawet taką abstrakcję typu, a co sądzisz o, a jak myślisz, czy to jest, czy coś tam i tak dalej. No i właśnie to jest to, tak? Więc, y, no więc tutaj to skupienie na tej wyższej wibracji też wpływać będzie na podnoszenie wibracji nas i na przykład na naszą skuteczność, bo ma, im większą masz spójność, tym większą masz skuteczność w realizacji swoich planów. Więc y, przyspieszenie teraz będzie następowało, ogromne przyspieszenie teraz będzie następowało. Ono będzie mocno odczuwalne właśnie w lipcu. Oczywiście, że ja jeszcze nie raz nagram i aktualizację, i prognoza będzie i tak dalej, i tak dalej. I nawet webinar o bogach, z których <clears throat> można też zaczerpnąć inspirację.
Ale pamiętajcie o tym, że w tej chwili to jest bardzo ważne, żeby poczuć to równoważenie i właśnie się równoważyć z tą przestrzenią, w której chcecie być. Czyli uważam, uważamy na wibracje, których używamy, chodzimy coraz wyżej. Ja nie chcę brzmieć tak ten, ale to po prostu, no to jest istotne, bo my teraz wybieramy, tak jakby z pięciu linii, wybieramy wariant rzeczywistości, w której mamy żyć. Wariant. I to jest istotne, ponieważ tych wariantów jest sporo w tej przestrzeni. I, i to wariant wybiera przestrzeń trochę z automatu na zasadzie im więcej istot na konkretnej wibracji, ale inaczej, wibracja wibracją, to jest tylko objaw, ta wibracja, ale tu chodzi o umiejętność roz-, szukania rozwiązań. Umiejętność szukania rozwiązań. To jest ważne, dlatego że ta umiejętność szukania rozwiązań, czyli umiejętność wychodzenia z sytuacji trudnych, jakichś takich nieciągłościowych, to jest bardzo ważne i to będzie punkt odniesienia dalej. I ta właśnie umiejętność będzie stanowiła podstawy do następnych, do, do tego nowego naszego wariantu, do tej nowej rzeczywistości, do tej rzeczywistości, do której mamy pasować. W tej chwili jest bałagan, bo my nikt nie pasuje do niczego, a my mamy pasować do nowej rzeczywistości. I jeszcze chciałam powiedzieć parę słów na temat A I, czatu G P T, czyli hitu, który ostatnio przemierza internet, ale to y, następnym razem, więc może to nie jest aż takie ważne, skoro nie zdążyłam. W każdym razie, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam udanego weekendu, ale <clears throat> pamiętajcie o tym i przypominajcie sobie to zdanie, gratulacje, wszystko jest w porządku, jest pokój na ziemi. I to macie wyprowadzić. Co to znaczy pokój na ziemi, tak? Gdzie byś, w jakim, jak, jak to ma wyglądać? I żyj już tak, jakby to miało być, czyli już dzisiaj szukaj rozwiązań na problemy, które stanowią przeszkodę przed tym, żeby to wyglądało tak, jak ty chcesz. Nie wiem, mam nadzieję, że to się komuś do czegoś przydało. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, pa.